W poniedziałkowy wieczór miała miejsce premiera głośnego filmu. Za realizację ekranizacji książki o aferze dubajskiej wzięli się i Gwiazda w czerwcu poinformowała, że rozwodzi się z mężem i partnerem biznesowym, a ich rozstanie nie miało mieć wpływu na film. Jednak stało się inaczej. Producentka i reżyserka filmu Dziewczyny z Dubaju nie mogły dostać się na ostateczny montaż i rozpoczęła się medialna wojna. Chociaż Dorota Rabczewska dotrzymała słowa, to ekipa filmu i tak postarała się, żeby gwiazda była z nimi podczas wydarzenia. Gdy aktorzy pozowali do grupowego zdjęcia, niespodziewanie pojawił się karton z fotografią artystki. Jeszcze przed projekcją filmu Emil Stępień miał okazję opowiedzieć o jednym z ostatnich wyjazdów z Dodą. Ówcześni małżonkowie wybrali się wówczas do Dubaju na Sylwestra. Mieli okazję spotkać się z Polką, która odradzała im kręcenie filmu o aferze dubajskiej. W pewnym momencie zjawiła się w naszym hotelu kobieta, która od 30 lat mieszka w Dubaju, jest Polką, która jest rozwiedziona z pewnym szejkiem, który zabrał jej dziecko. Została prawdopodobnie wydelegowana przez lokalne władze, mówiąc, że rekomenduje nam odpuszczenie tego tematu, gdyż w najlepszym wypadku będziemy kiedyś deportowani, mówił na scenie. Producent został zapytany również, jaką rolę Doda odegrała przy realizacji tego projektu. Emil Stępień wypowiedź rozpoczął słowami: nasz film to nie jest historia o prostytutkach, to byłoby zbyt tanie i zbyt płytkie. Następnie biznesmen zauważył, że chcieli z byłą żoną stworzyć film w stylu amerykańskim, dlatego zebrali mocną grupę scenariuszową. Emil Stępień podziękował ze sceny Dorocie Rabczewskiej. Dorota w moim odczuciu wykonała gigantyczną pracę, za co chciałbym jej serdecznie podziękować. Ten film w dzisiejszym kształcie na pewno nie wyglądałby tak dobrze, gdyby nie było w nim udziału Doroty Rabczewskiej. Z tego miejsca dziękuję Marii Sadowskiej, aktorom, ale przede wszystkim Dorocie Rabczewskiej za wspólnie spędzony czas. Pasję, jaką miała podczas tych paru miesięcy wspólnej pracy, powiedział.
Doda udostępniła fragment przemowy Emila Stępnia, a ostatnią relację opatrzyła tylko słowem: dziękuję. Dziewczyny z Dubaju pojawią się na ekranach kin w całej Polsce 26 listopada. Emil Stępień zapowiedział, że film już od 3 grudnia będzie można zobaczyć w całej Europie, zaś od 10 grudnia w Stanach Zjednoczonych. Źródło.